Top Eleven dwa tysiące siedemnaście. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii. Moi drodzy, trzy minuty do spotkania najbliższego. Gramy naprawdę z czołową drużyną. Jednakże w Lidze Mistrzów, jak zaraz zobaczymy, również mierzyliśmy się z tym przeciwnikiem. Porażka w pierwszym meczu cztery do zera, w następnym wygrana jeden do zera. Moi drodzy, odpadliśmy w ćwierćfinale. Gruży-, drużyna Massive United gra dalej w lidze. Sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Jesteśmy obecnie na siódmej pozycji, jednakże zwróćcie uwagę, między dziesiątą drużyną, która ma dwadzieścia siedem punktów, a na przykład drużyną czwartą, gdzie daje to już miejsce w Lidze Mistrzów, jest raptem pięć punktów. Także sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Gramy z wiceliderem. Nasz mecz rozpoczyna się o godzinie dwudziestej trzydzieści jeden. Tutaj mamy gwiazdy naszej ligi. Widzicie, Franulowicz jest gwiazdą ewidentnie lidera naszej ligi. Moi drodzy, skład wygląda następująco. Drużyna jest lekko podmęczona. Mecze związkowe oraz mecze ligowe w Lidze Mistrzów również delikatnie, delikatnie męczą naszą drużynę. Widzicie, w pierwszym mecz, w pierwszych meczach w półfinale dziewięć dziewięć za czterdzieści dwie minuty gramy drugi mecz, czyli tak naprawdę za kilka minut gramy mecz ligowy i za około czterdzieści me-, minut gramy kolejny mecz. Tak to właśnie wygląda w weekend. Terminarz przedstawia się następująco. Gramy mecz z Massive United, z Atlas F C gramy mecz związkowy jeszcze dzisiaj. Zobaczcie, niecałe czterdzieści pięć minut między jednym meczem a drugim. Przez kolejne dni mecze ligowe gramy bardzo późno. Tak się dzieje właśnie przez całą ligę w tym sezonie. No zobaczymy. No moim celem jest generalnie no Liga Mistrzów. Chciałbym grać w Lidze Mistrzów. Zobaczymy. Obecnie brakuje nam trzech punktów. W pierwszej części drugiej rundy gramy z drużynami z czołówki, natomiast później będziemy grali mecze z przeciwnikami w dolnej części tabeli. Rozgrywamy mecz.
Zaraz mecz się zacznie. No, przewaga delikatna naszego zespołu, jeżeli chodzi o potencjał. Z tą właśnie drużyną w rewanżowym meczu Ligi Mistrzów wygraliśmy jeden do zera. Zobaczymy, no przydałoby się te dwa punkty. Ewidentnie by się przydały. Damy przede wszystkim posiadanie, powiększymy sobie boisko i zaczynamy. Druga minuta. Nasza drużyna w niebieskich strojach, natomiast przeciwnik w białych jest, jest Iwes. No sam na sam strzel to. Dobrze. jeden do zera, jeden do zera. Prowadzimy na wyjeździe. Fenomenalne rozpoczęcie spotkania. Dobry przechwyt w środku pola w poprzedniej akcji, jednakże tutaj przeciwnik również ma... Ach, szkoda, szkoda, szybka odpowiedź przeciwnika, jeden jeden. Mecz zapowiada się pasjonująco. Mamy osiemnaście meczy za sobą. Jest to dziewiętnaście, a dziewiętnasty mecz, a w lidze mamy bodajże dwadzieścia sześć, także oj, spadek wszystkim, spadły oceny. No i strata, strata naszego pomocnika. Oj, może być dwa. No niestety. W meczu Ligi Mistrzów nasza drużyna, w tym zwycięskim z tym przeciwnikiem, nasza drużyna ewidentnie miała lepszą kondycję. No ale nie sposób jest nie trenować. Nie sposób jest po prostu dźwi-, yy, podnosić umiejętności swoim graczom. Nasz bramkarz słabo, pięć przecinek siedem tylko. No i rzut wolny. O jeny, trzy do jednego. No cóż, postawimy na atak, moi drodzy. No po tej pierwszej akcji nie spodziewałem się, że stracimy w ten sposób trzy bramki. Może coś jeszcze strzela, jeszcze dużo czasu. Dobrze, nasz tutaj lewy, lewy napastnik, lewy skrzydłowy. Dobrze w obronie. Rzut rożny. Niestety nie.
trzydziesta siódma minuta, przegrywamy trzy do jednego. Menadżera drużyny przeciwnej nie ma w meczu, także nie ma przewagi w posiadaniu piłki. Być może drużyna przeciwnika jest bardziej wypoczęta. Zrobimy zmianę około pięćdziesiątej piątej minuty. Może udałoby się strzelić jeszcze jedną bramkę spalony do przerwy. No chyba powinien być już teraz gwizdek kończący pierwszą połowę, tak? Zobaczymy sobie statystyki. No w strzałach ewidentna przewaga. No zobaczcie, trzy strzały, trzy celne, trzy bramki przeciwnika. Skuteczność strzałów sto procent. Szkoda. Bramkarz drużyny przeciwnej miał trzy parady, nasz nie obronił ani jednej bramki. W przyszłym sezonie muszę postawić na jakiegoś zdecydowanie lepszego, gotowego bramkarza. pięćdziesiąta minuta, zróbmy sobie pomalutku zmiany. Zmienimy sobie tutaj naszego prawego pomocnika. Zmienimy sobie środkowego pomocnika. I to na razie tyle. Damy premię. Damy na atak. No nie mamy już nic do, do stracenia. Jest rzut, rzut rożny dla naszej drużyny, niestety nieudany. Zaczęło coś przycinać, ewidentnie. Oj, chyba będzie czwarta bramka, chociaż nie. Czekajcie, czy ta jedna zmiana nam się z-, zapisała, czy nie? Zapisała nam się, dobrze.
Jakiś problem z połączeniem. Ewidentnie. trzy jeden w dalszym ciągu, moi drodzy. trzy jeden w dalszym ciągu. Może teraz. Suk. Ionescu, no może strzał jakiś z dystansu i... Ach, no znowu spalony. Znowu spalony. Rzut rożny dla przeciwnika. Wyjaśniamy sytuację. Najsłabszy na boisku ewidentnie nasz bramkarz. Ale może uda nam się coś strzelić. Dobry przerzut. Ion. Zacentruj. Ach, nie. siedemdziesiąta piąta minuta. Ewidentnie obrona zawodzi w tym meczu. Żółta kartka dla naszego zawodnika. Będzie ciężko uzyskać pozytywny wynik w tym spotkaniu, chociaż no kto wie, kto wie. Tak się świetnie zaczął ten mecz. Kolejna akcja w naszym wykonaniu, dobra piłka. No ach, szkoda. Dobrze, może, może teraz. Może na trzy dwa chociaż. Dobrze tam kręcił obrońcą, ale niestety. Jeszcze jedna sytuacja w naszym wykonaniu. Dobra centra, niestety niecelnie. Koniec, moi drodzy, zobaczmy statystyki. No szkoda, słaba skuteczność, ewidentnie czternaście procent przeciwnik, aż sześćdziesiąt procent. Szkoda, naprawdę szkoda. Po meczu w Lidze Mistrzów wydawało mi się, że, że będzie szansa na korzy-, bardziej korzystny wynik. Jaką mamy obecnie sytuację w lidze? Jesteśmy nadal na siódmym miejscu. Nadal mamy stratę trzech punktów, zobaczcie, do czwartego miejsca. Kolejny mecz.
Ligowy gramy jutro z zespołem Fishtown. To też jest drużyna z Czuba. No, bezpośrednio nad nami. Bezpośrednio nad nami, także mam nadzieję na korzystniejszy wynik. Ja dziękuję Wam za oglądanie, moi drodzy. Za trzydzieści dwie minuty zobaczcie kolejne spotkanie. trzy jeden porażka, szkoda. Jednakże w dalszym ciągu mamy szansę na miejsce w Lidze Mistrzów, w lidze. Także dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego dnia. Zapraszam oczywiście na inne moje playlisty, na inne moje filmy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!